Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Witam Was w kolejnej części suchej zabudowy na inwestycji, na której się znajduję. W poprzednim filmie widzieliście zabudowę dolnego poziomu antresoli. Dzisiaj zajmę się sufitem podwieszanym w kuchni. Tak więc ten sufit będę dzisiaj wykonywał. Wiem, że było już kilka filmów odnośnie sufitów podwieszanych na moim kanale, ale nie było jeszcze takiego sufitu, w którym trzeba rozwiązać taką zagadkę, gdzie sufit tak naprawdę kończy nam się no, w pewnym etapie i trzeba zrobić jakąś zabudowę, żeby się zlicować z tą ścianą. I dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić i przeprowadzę Was przez ten cały proces, jak rozmierzyć profile, jak zapłytować dwukrotnie pod, prawidłowo i tak dalej, i tak dalej. Sufit będzie przechodził sobie w tą dolną część zabudowy, czyli będziemy musieli zlicować się tutaj z poziomem. Tak więc myślę, że to wszystko ładnie będzie ze sobą współgrało. I tyle, moi drodzy. Zapraszam Was na film.
Dobra, słuchajcie moi drodzy, o co tutaj chodzi. Tak jak widzieliście przed chwilą w timelapsach, wykułem sobie tutaj troszeczkę tynku. Niestety musiałem też ruszyć, ruszyć cegły, żeby mi po prostu płyta weszła. Bo plan jest taki, że dostrzeliłem sobie tutaj profil, który licuje się, można powiedzieć, z plecami płyty. Czyli od płaszczyzny tynku cofnąłem się jeden do dwa milimetry, laserem sobie to wyznaczyłem i przystrzeliłem profil. I teraz plan jest taki, że tutaj to jest oczywiście zagruntowane, rzucę sobie klej gipsowy do klejenia płyt G K i po prostu przykleję płytę, dodatkowo jeszcze dokręcę ją tutaj do tego profila. Ten profil nie traktuję jako profil konstrukcyjny, czy jakiś tutaj element tej zabudowy. Bardziej chodziło mi o to, żeby ta płyta mi po prostu nie spłynęła niżej i żeby się jakoś trzymała, żeby jej tutaj nie podpierać, tak? Czyli rzucam sobie klej gipsowy, doklejam sobie płytę i jak to wszystko przeschnie, dopiero sobie przykręcę profil przyścienny. I teraz tak, tutaj jest długość dwa pięćdziesiąt, niestety ja mam tylko płyty dwumetrowe, szkoda, bo w sumie przydałaby się tutaj jedna długa płyta, ale no niestety tutaj no jakieś łączenie trzeba będzie zrobić. Mam nadzieję, że ta w przyszłości nie popęka. I w sumie tyle. Tak więc jedyne chyba rozsądne rozwiązanie. Później to wszystko będzie oczywiście zaszpachlowane. Tutaj wkleimy jakąś taśmę, nie wiem czy to będzie tuff tape czy, czy coś innego, raczej coś mocniejszego, bo fizelina może być za słaba. I yy, chyba, chyba, chyba w sumie no, najlogiczniejsze wyjście z tej yy, sytuacji. Tak więc yy, rzucam sobie klej gipsowy i kleję yy, płytę.
Sytuacja opanowana, tak jak widzicie, mam już płyty tutaj zamocowane z jednej i z drugiej strony, tak jak widzieliście w timelapsach. Tutaj udało się zrobić to na Atlasie M-Systemie. I no tak to wygląda, moi drodzy. Musiałem, tak jak widzieliście przed chwilą zresztą, troszeczkę podkuć więcej, tu mi niestety odpadło, ale to wszystko jest do wypełnienia uniflotem i później będę musiał wkleić no najlepiej taśmę tuff tape albo jeszcze coś szerszego. To się jeszcze zastanowię, zobaczę, co będzie dostępne w hurtowni. Tak jak widzicie, przyścienne też już mam obkręcone. Aha, tu jeszcze ważna sprawa, dosyć w sumie, bo tutaj też sobie zakończyłem zabudowę dokładnie w ten sam sposób, czyli podkleiłem sobie, wyku-, wykułem kawałek tynku, podkleiłem sobie płytę i dalej poszedłem sobie już konstrukcją. I tak jak widzicie, przyścienne mam już ponakręcane, profile porozmierzane. Pierwszy profil dziesięć centymetrów od ściany, później pięćdziesiąt, ale od ściany, nie od tego profila, czyli pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, czyli co pięćdziesiąt rozmierzam profile. Tu niestety wyszedł mi jeden czterdzieści centymetrów, dlatego, bo akurat wchodził w tą skrzynkę rozprężną i musiałem no, zawęzić, zawęzić wymiar. Jeżeli takie coś Wam wychodzi, to musicie skracać wymiar, a nie go rozszerzać, czyli nie robicie na przykład sześćdziesiąt centymetrów o dziesięć więcej, tylko zawężacie wymiar i robicie na przykład czterdzieści centymetrów, jak macie mm, taką sytuację. No i tak, konstrukcja będzie dwupoziomowa krzyżowa, czyli polecę sobie ze trzy cztery profile główne, zobaczę, jak mi wyjdzie. Jednym głównym chciałbym zrobić kontynuację tego głównego, tam sobie łącznikiem wzdłużnym sobie połączę, mam nadzieję, że to w miarę jakoś tam wyjdzie i będzie wszystko ok. I tyle, moi drodzy, cała filozofia, tak więc tak to wygląda na ten moment. Ja biorę się za płytowanie, w sumie najpierw za konstrukcję, za poziomowanie konstrukcji i później płytowanie.
Tak jak widzieliście na timelapsach przed chwilką, ja już mam sufit y, złożony. Jest on ustawiony zgodnie z wymiarami. Mam go pospinanego y, na y, łączniki krzyżowe. Tak więc wszystko jest, tak jak widzicie tutaj już pospinane, przygotowane do poziomowania. Wieszaki, na których będę zawieszał ten sufit, też są już przymocowane do sufitu i tutaj przed poziomowaniem chciałbym się chwilkę zatrzymać, bo w tym wypadku akurat będę poziomował sufit na wieszakach obrotowych. One tak wyglądają, pokazuję je dlatego, bo raczej chyba na moich filmach ich nigdy nie widzieliście. No tutaj ze względu <laughs> na to, że materiały budowlane poszły do góry, no to troszeczkę z inwestorem chcieliśmy obciąć koszty i no, zamówiliśmy takie. Ja akurat ich nie za bardzo lubię, ale no generalnie są dostępne, one też jak najbardziej się nadają. I teraz tak, wieszak obrotowy jest zbudowany, tak jak widzicie, no, podobnie do wieszaka noniuszowego, który, który tam widzieliście u mnie na filmach, z tym, że tutaj ma takie sprężynki, w które wkłada się pręt, pręt wieszakowy, czyli jak ściśniemy te sprężynki, możemy tutaj sobie manewrować tym prętem góra-dół. Jeżeli to puścimy, one domyślnie dążą do rozszerzenia i blokują nam tutaj ten wieszak. Ja zawiesiłem je do sufitu na dyble stalowe, takie zobaczcie sobie, mówiłem już kiedyś w którymś filmie, dlaczego powinno się wieszać sufity na dyble stalowe. Pokrótce powiem, że chodzi o przepisy P P O S oraz że no, sam widziałem na szkoleniach, gdzie panowie wykładowcy na przykład z Knaufa Pokazywali sufity na zdjęciach, które no nie wytrzymały próby czasu po kilkunastu latach. Kołki, które były plastikowe, ten plastik uległ, uległ jakiejś erozji, no i niestety sufity przegrywały z grawitacją, no tak to można pokrótce powiedzieć. Więc dlatego no ja zazwyczaj montuję na to. I w sumie to tyle, tak? Bardzo, bardzo prosta sprawa. Wkładamy sobie w profil, w profil nasz C D, przekręcamy i tak jak widzicie, on się zapina i możemy sobie go poziomować. I teraz tak, jeżeli mamy na przykład esy, czy profile, czy wieszaki właśnie noniuszowe, zapinamy je od razu. A jeżeli mamy na przykład takie wieszaki jak właśnie dzisiaj, te obrotowe, to ja robię w ten sposób i to właśnie dlatego chciałbym Wam o, o tym dzisiaj powiedzieć, że ustawiam sobie te wieszaki w linii, ale one są ustawione jakby równolegle do profila, czyli, czyli po prostu no, w ten, w ten sposób, tak? I one są delikatnie wyżej. Nie zapinam ich wszystkich z tego powodu, że jeżeli bym je zapiął, ciężko by było to wszystko spoziomować, tak? Generalnie powiem Wam tak, no ten mógłby być na przykład niżej, ja bym chciał poziomować jakiś tam wcześniejszy wieszak, kamerka mi się wyłączyła, jakiś tam wcześniejszy wieszak i po prostu no ten następny by mi ciążył, tak więc dlatego ja to ustawiam w poprzek, tak, w ten sposób i dopiero jak będę poziomował bezpośrednio właśnie każdy, każdy jeden wieszak, to będę obkręcał, zapinał i dopiero, dopiero sobie poziomował. Do poziomowania używam lasera Boscha z taką tyczką, pokazywałem ją wam kiedyś tam w którymś filmie. Zapinam sobie do sufitu i w, w laserze jest taka tarczka celownicza akurat w tym modelu, która ma tutaj magnes. Zapinamy sobie na magnes, tak, tą tarczkę i badamy po prostu tutaj, tak jak widzicie, no akurat laser będzie przeszkadzał, tak jak laser powinien się spotkać tutaj na samym środku z tym, z tym kółeczkiem i wtedy wiemy, że sufit jest w poziomie i po prostu no, zapinamy wieszaki po kolei. Ja zazwyczaj robię w ten sposób, że zapinam sobie od środka, bo na środku sufit najbardziej jakby jest opuszczony, czyli zapinam sobie od środka i rozchodzę się na boki. Tak zazwyczaj to robię. I w sumie to tyle. Jak macie jakieś pytania, to po prostu no, piszcie pod tym filmem w komentarzu. W komentarzach postaram się na bieżąco odpowiedzieć. Dobra, i to tyle chyba. Poziomuję sufit.
Konstrukcja sufitu jest już zrobiona. Tak jak widzieliście przed chwilką, wszystko jest poskładane, wypoziomowane. Poziomowanie tego sufitu trwało około pięciu minut, tak więc no dramatu nie ma. No w sumie odwrócę kamerkę, pokażę Wam, jak to wyszło. Nie będę się powtarzał z wymiarami, bo to jest bez sensu. Jeżeli chodzi o profile główne, czyli te tutaj, które idą w poprzek, no to starałem się, żeby one były co dziewięćdziesiąt centymetrów, tak? Tak mniej więcej to wyszło. Pierwszy profil jest tutaj czterdzieści centymetrów od ściany. Należy pamiętać, że profile przyścienne teoretycznie są tylko do wypoziomowania sufitów. One nie są za bardzo profilami konstrukcyjnymi, nie kręcimy się do nich, ale no wszyscy wiemy, że jeżeli są porządnie zamocowane do ściany i są to profile zero sześć, e, tak, systemowe, no to one też podtrzymują te profile sufitowe. To nie jest tak do końca moim zdaniem, aczkolwiek no, teoria jest taka, jak mówię. E, I teraz tak, e, tutaj przy tej zabudowie, e, którą wykonywałem, którą kleiłem, są dwa profile. Pewnie zapytacie dlaczego, to od razu Wam powiem. Tutaj przewidziane są barierki i tak się akurat składa, że był kilka dni temu pan ślusarz i poprosił mnie, żebym dołożył mu jeden dodatkowy profil, bo jak będzie się wiercił, kręcił barierkami, no to chciał mieć jakieś tam podparcie profilem. Pewnie nie widział moich filmów na temat mocowań do kartongipsu, <laughs> ale no ja też nie jestem taką osobą, że jakoś się upieram i mądruję tutaj na budowie. Po prostu no facet chciał, no to mu założyłem i tak po prostu będzie miał, jak mnie o to poprosił. Też no tak po prostu zrobiłem. I w sumie tyle. Tak to wygląda. I teraz tak, <clears throat> słuchajcie moi drodzy. Postanowiłem podzielić to wideo na dwie części. W dzisiejszym odcinku widzieliście konstrukcję, pokazywałem Wam, jak zrobić konstrukcję sufitu. W kolejnym filmie zobaczycie płytowanie i zanim mnie <laughs> będziecie się denerwować, że znów to przeciągam i tak dalej, powiem Wam w ten sposób. Tutaj <clears throat> nie wiedziałem o tym wcześniej. Właściciele poprosili mnie, żebym zrobił zabudowy wnęki na jedną płytę. Wnęki te widzieliście już w poprzednich moich filmach. W zeszłym roku też miałem taką, taką akurat robotę, gdzie te wnęki wykonywałem. Był już taki jeden film, tam pokrótce opisywałem, jak robiłem te wnęki, ale jutro, jak będę to płytował, postaram się rozrysować to bardzo dokładnie i krok po kroku no, pokazać Wam, jak robię takie wnęki i po prostu no, wytłumaczyć to, żeby było zrozumiałe dla wszystkich. Stąd też moje cięcie tego filmu na dwa odcinki, jeżeli chodzi o ten sufit, żeby on nie był po prostu mega długi. Tak więc no, trochę cierpliwości, za dwa dni udostępni się film z płytowania tego sufitu, tak więc no, bądźcie cierpliwi i w sumie tyle. Dobra, pamiętajcie na koniec o łapce w górę, jeżeli film się podobał. Zostawcie komentarz pod filmem, obojętnie jaki, bo to też tam gdzieś bujnie ten algorytm YouTube'a dalej. No i w sumie to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.